Dziś na kanale o technologii Samsung Unpacked i to nie byle jaki, bo prosto z Korei. Jestem właśnie w Korei Południowej, w Seulu, gdzie swoją siedzibę główną ma właśnie Samsung i to właśnie tu Samsung zaprosił tylko pięcioro przedstawicieli polskich mediów, w tym kanał o technologii. Właśnie tutaj na chwilę przed premierą możemy sobie sprawdzić, jak wyglądają na żywo nowe urządzenia Samsunga, a są to dwa nowe składane smartfony, czyli Galaxy Z Flip pięć i Galaxy Z Fold pięć. Mamy też zegarki z serii Galaxy Watch sześć, a także nowe tablety Galaxy Tab S dziewięć. I pamiętajcie, że jeżeli już teraz chcielibyście kupić nowe składane smartfony Samsunga, to po pierwsze warto zrobić to w sklepie Media Expert, który wspiera ten kanał, no a po drugie warto zrobić to teraz. Od dwudziestego szóstego lipca do dziesiątego sierpnia trwa przedsprzedaż, a w niej zarówno do nowego Folda, jak i nowego Flipa dostajemy darmowe podwojenie pamięci lub sześćset złotych zniżki za najwyższą wersję pamięci. Dodatkowo między pięćset a pięć tysięcy dwieście złotych w odkupie, bądź czterysta pięćdziesiąt złotych cashbacku dla osób, które nie chcą odkupu. Cashback jest zwracany na kartę mobilną. No i do tego w pierwszych trzech dniach, czyli między dwudziestym szóstym a dwudziestym ósmym lipca, dodatkową ofertą są jeszcze gratisowe słuchawki Galaxy Buds dwa. I zacznijmy od najważniejszego, czyli od składanych smartfonów Z Flip pięć i Z Fold pięć. Tutaj największa zmiana to, że w obu przypadkach mamy zupełnie nowe zawiasy i dzięki temu te telefony składają się teraz całkowicie na płasko, bez żadnej szpary pomiędzy dwiema częściami telefonu. Dzięki temu obie konstrukcje są dużo cieńsze, no i poza tym potencjalnie są też bezpieczniejsze, no bo do środka powinno dostawać się mniej pyłu czy jakiegoś kurzu. Niestety, mimo tych przeprojektowanych zawiasów, nadal na środku ekranu widać dość wyraźne załamanie i tutaj niestety nie widać żadnego postępu. Kolejną wspólną nowością jest przejście na najnowszy procesor Snapdragon osiem generacji drugiej i ponownie w takim wydaniu specjalnie for Galaxy. Procesor jak procesor, niby nic ciekawego, no ale znacznie poprawia energooszczędność i te telefony dzięki temu po prostu dłużej trzymają na jednym ładowaniu. No dobrze, więc to były cechy wspólne, a teraz powiedzmy sobie, co jeszcze zmieniło się w samym Z Flipie pięć. Mamy tutaj przede wszystkim ten zupełnie nowy ekran, który zajmuje teraz prawie całą powierzchnię z przodu. Jest on znacznie bardziej użyteczny, chociaż nie odpalimy na nim pełnych aplikacji. Mamy do dyspozycji widgety, powiadomienia, ustawienia, dzwonienie, ale też na przykład odpisywanie na wiadomości z taką pełną klawiaturą. Ekran to panel AMOLED, działa w sześćdziesięciu hercach i ma trzy i cztery dziesiąte cala. Wszystkie flipy mają osiem giga ramu i dwieście pięćdziesiąt sześć albo pięćset dwanaście giga pamięci wbudowanej. Poza tym specyfikacja jest bardzo podobna jak rok temu i znalazłem tutaj z różnic tylko troszkę jaśniejszą kamerkę do selfie. Jeżeli chodzi o wewnętrzny ekran czy na przykład baterię, są one takie jak w poprzedniku. Nowy Z Flip pięć występuje w kolorze miętowym, grafitowym, beżowym i fioletowym. A cena tego smartfona zaczyna się od pięciu tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych.
A co zmieniło się w większym składanym Galaxy Z Fold pięć? Tutaj poza zawiasem i tą cieńszą konstrukcją zmian za bardzo nie widać. Chociaż Samsung mówi, że tutaj główne nowości są w strefie software'owej, czyli w tym, jak smartfon radzi sobie z obsługą wielu aplikacji jednocześnie. No ale to sprawdzimy dopiero w czasie testów. Jeżeli chodzi o specyfikację, to wyróżnia się też dużo wyższa jasność głównego ekranu, która sięga szczytowo aż tysiąc siedemset pięćdziesiąt nitów. A poza samym smartfonem wysmuklał też nowy rysik S Pen Fold Edition. No i możemy też ponownie kupić specjalne etui, w którym zmieścimy ten rysik. Galaxy Z Fold pięć ma dwanaście giga ramu, a jeśli chodzi o pamięć, mamy wersję dwieście pięćdziesiąt sześć giga, pięćset dwanaście giga albo jeden terabajt. Specyfikacja aparatów jest taka sama jak rok temu, łącznie z tą taką nietypową kamerką mieszczącą się pod ekranem wewnątrz urządzenia. Galaxy Z Fold pięć będzie dostępny w kolorze błękitnym, czarnym oraz beżowym, a jego ceny startują od ośmiu tysięcy siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Przechodzimy dalej, czyli do zegarków serii Galaxy Watch sześć. Tutaj wyróżnia się przede wszystkim model Galaxy Watch sześć Classic, bo tutaj wraca nam obrotowy, fizyczny bezel, czyli coś, czego słynęły zegarki Samsunga, a coś, co Samsung na kilka lat porzucił. Mamy też dwie wielkości tego zegarka, czterdzieści trzy i czterdzieści siedem milimetrów. No i generalnie ten zegarek jest naprawdę bardzo ładny. Wszystko jest bardziej smukłe, takie nowoczesne. No i ma też świetne materiały, no bo mamy tu do czynienia ze stalą i z szafirowym szkiełkiem. Pojawiają się też nowe procesory, te sprzęty powinny być generalnie szybsze, no i mamy też nowe zapięcia pasków. Z kolei ten podstawowy Watch sześć bardzo przypomina ubiegłorocznego Watcha pięć. Mamy tutaj dwie wielkości, czyli czterdzieści i czterdzieści cztery milimetry. Sprzęt jest wykonany z aluminium, a szkiełko ponownie jest szafirowe, według tego co mówi Samsung. Nie mamy tutaj tego obrotowego pierścienia, jest tylko jego namiastka cyfrowa, czyli dotykowa. Różnicą jest tak naprawdę większa bateria, lepszy procesor i więcej ramu, a także ten łatwiejszy system wymiany pasków. No i na koniec tablety z serii Galaxy Tab S dziewięć. Tutaj mamy trzy modele, czyli podstawowy S dziewięć, większy S dziewięć plus, no i taki najbardziej wypasiony S dziewięć Ultra. Taką główną i największą nowością jest to, że wszystkie te sprzęty są teraz wodoodporne i spełniają normę I P sześćdziesiąt osiem. I to jest według mnie fajne, bo na przykład można taki sprzęt zabrać, dajmy na to, do wanny i nie martwić się o to, że zamoczymy go trochę, czy całkowicie wpadnie nam na chwilę pod wodę. Tym bardziej, że dołączony do zestawu rysik też spełnia normę I P sześćdziesiąt osiem. Z różnic sprzętowych mamy też lepsze ekrany Dynamic AMOLED z obsługą H D R dziesięć plus. No i poza tym na każdym tym tablecie, poza najmniejszym, bazowe wersje mają teraz dwanaście giga ramu, a wersje z kartą SIM obsługują teraz również eSIM-a. I na koniec nadmontażu filmu w hotelowym pokoju jeszcze bardzo ważny disclaimer dla Was, bo chcemy być z Wami zupełnie szczerzy, także mówimy wprost, że na ten wyjazd do Korei, do Seulu zaprosił nas Samsung. Tutaj na to wydarzenie Galaxy Unpacked jesteśmy właśnie na zaproszenie Samsunga, który po pierwsze zafundował nam loty, zafundował nam pobyt, no i zafundował nasz, nam też tutaj jedzenie w trakcie pobytu. Dla nas, dla rozwoju tego kanału tak ważna i tak duża premiera Samsunga to naprawdę coś, więc naprawdę fajnie, że możemy mieć stąd materiały już jako pierwsi właściwie na świecie.
Ale jednocześnie musicie wiedzieć, że Samsung nie ma żadnego wglądu w materiały, ani w to, ile ich przygotujemy, ani w to, jak one będą przygotowane, ani jaka będzie ich treść. Nikt tych materiałów wcześniej nie ogląda, nikt ich nie ocenia. I ja wiem, że część z Was myśli teraz, że o, jeżeli pojawi się jakaś negatywna opinia, to nie będziecie dalej zapraszani albo nie będziecie dostawać nowych telefonów na testy. Także w tym miejscu chcę Was zapewnić, że nasze opinie będą całkowicie niezależne i na pewno zobaczycie to w recenzjach nowych urządzeń. Także zachęcam Was już do obejrzenia tych materiałów za jakiś czas, kiedy je porządnie przetestujemy. No i też wydaje mi się, że jesteśmy w tej branży tak długo, że jesteśmy po prostu dużymi chłopcami, a już szczególnie firma Samsung, więc tutaj na jakieś fochy nie ma miejsca. A jeżeli jakiś producent rzeczywiście chciałby robić takie fochy, że po negatywnej, ale merytorycznej opinii przestałby wysyłać sprzęty, czy na przykład zapraszać dziennikarzy na jakieś wydarzenia. Jeżeli tak by było, to my sami możemy wypożyczyć ten sprzęt na przykład ze sklepu, albo ostatecznie kupić go sami i zrecenzować na swoich warunkach, co zresztą niejednokrotnie już robiliśmy na tym kanale. Więc pamiętajcie, że niezależność na kanale o technologii stoi na pierwszym miejscu, jest najważniejsza. A jeżeli pojawiają się tutaj akcje partnerskie, jeżeli działamy wspólnie z jakimś producentem, zawsze takie materiały są oznaczone. I pamiętajcie, że jeżeli już teraz chcielibyście kupić nowe składane smartfony Samsunga, możecie to zrobić w Media Expert. To by było na tyle z takich szybkich pierwszych wrażeń. Najbardziej z tych sprzętów spodobał mi się zdecydowanie Galaxy Z Flip pięć, czyli ten nowy smartfon z dużo większym przednim ekranem. W końcu wygląda to na naprawdę użyteczne rozwiązanie. No ale ciekaw jestem waszych opinii. Powiedzcie, czy w tych smartfonach zmieniło się na tyle dużo, że warto wypuszczać nowe modele i czy wy byście się przesiedli w końcu na składane telefony. Jeżeli tak, koniecznie napiszcie w komentarzach, jeżeli nie, to też. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu nasze klasyczne badanie statystyczne, czyli hasło składaki. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Zostawcie nam suba i łapkę w górę. Hej!